Siemano ludziska, ja jestem Lukas, chciałem was zaprosić do kolejnego odcinka z gry Pokemon Fire Red. Eee, podekspiłem sobie mojego Lizarda do trzynastego poziomu. Eee, kupiłem trochę potionków eee, i innych takich rzeczy, trochę pokeboli i te sprawy. I chodźmy dalej. Zaczepia nas jakiś dziadek, który chce nam dać e, jakiś T V i pokazać, jak się łapie Pokemony. No to G G. Zapraszam na projekcję. Okej. Dobra, w takim razie dostaliśmy właśnie ten telewizorek i właśnie on uczy nas być trenerem. Dobra, w takim razie, no dobra, okej, chodźmy dalej. Aha. Spoko. E, ogólnie jesteśmy na, drugiej, na drodze drugiej i w sumie tutaj teraz będzie Viridian Forest i Pokemony robaki, dlatego no, podekspiłem sobie trochę i może uda mi się trafić na Pikachu. Prawdopodobnie kiedyś tu się dało, albo be-, będzie dało wy-, wymienić sobie Pokemona jakiegoś na jakiegoś innego, nie wiem. Mhm. Ten koleś nas chyba nie zaczepia, nie wiem. Okej, kolejny potionek. Idziemy dalej. Co on nam powie? No, dobra. Okej, dobra, Caterpie. Właśnie się nauczyłem ciosu Metal Claw. Aha, nie. A nie, dobra, z trenerami mogę. Aha, spoko. Dobra. Mam nadzieję, że mi się trafi Pikachu. A jak nie, to będę musiał... No, no nie. Będę musiał y, po prostu poszukać go y, pod... Zrobię po prostu cięcie i będę go szukał. O, już mam czternasty poziom, także na tym odcinku na pewno chyba będzie ewolucja. A czy będę miał odznakę, nie wiem. Przejdę się tędy, bo to jest trener i będę miał... Będę mógł sobie podekspić Pokemona.
Okej. Dobra, idziemy dalej. No bo jadymy. Mm, nie chcę Weedla. Caterpie i Weedle to są chyba dwa naj... No właściwie jak się dobrze wyexpi i wytrenuje, to są nawet dobre w sumie. O nie, ten typek to ma same... Te, myślałem, że on ma same metapady. Okej. Dobra, jeszcze jeden poziom chyba. I ewolucja. Tak. E, mam nadzieję, że dzisiaj mi się uda zawalczyć z trenerem. I e, od razu moglibyśmy przy-, złapać jakiegoś Pokemona po prostu dzisiaj. Bo nie mamy żadnego oprócz Lizarda. Tak żeby się trochę przydało. No nie, dobrze, że mnie nie zatruł. A nie, i tak mam antidotę, także kij. Okej. No i przeszliśmy ten Viridian Forest. Okej, ogólnie odcinek trwa już około e, pięciu minut. Także nie wiem, szybko to będzie szło. Mam nadzieję, że tym razem mi się uda doprowadzić serię z Pokemonów do końca. E, a jak nie, to nie wiem. <laughs> Dobra, okej. Ten ma oczy jak Brock. That face. Okej, dobra. Tam ogólnie się idzie dalej, ale najpierw idę do... Jest jakieś muzeum, nie wiem, dobra, nie idę tam, nie chcę się. E, tutaj jest właśnie gym i w tym jest gym leader. I będzie trzeba z nim zawalczyć. Jakie oczy, o matko. Co za ludzie. Dobra, z nim jeszcze raczej chyba mogę. Ale no nie, to jest nie, nieefektywne na niego. Mhm, ale to może już być efektywne właśnie. Okej. Czyli prawdopodobnie będzie ewolucja. Okej. No nieźle. Tym dobrze mi poszło.
Okej. W takim razie mamy tego mm, Charmeleona. I w sumie tak, torba, potionek. Aha, nie, w sumie mam chyba full H P. Okej, więc walczymy. Mam nadzieję, że uda mi się wygrać. No ale dobra. Eee, mam nadzieję, że ta walka jakoś szybko pójdzie i gładko. No ale dobra. Geodude. Okej, Metal Claw. No mam przewagę levela trochę dużą. I no, małe obrażenia mi zadaje, także raczej z nim nie będzie problemu, tak jak mówię, mówię tutaj. I e, nie wiem, jak Onix na nas zadziała. Czy zniszczy nas jednym ciosem, czy, czy my go zniszczymy, nie wiem. Ale do, no super efektywne, ale jakoś tak, no nie. No okej, to też było trochę super efektywne. No i szybkość mi spadła. Okej, dobra, spudłował. Ło! Na dwa ciosy, no nieźle. Okej, całkiem dobrze mi poszło. Mam siedemnasty poziom. Mm. No, dobra. W takim razie ogólnie ja już będę szedł dalej tutaj zaraz. Jeszcze będę musiał iść się wyleczyć. I e, pójdziemy jeszcze... Pójdziemy jeszcze do marketu kupić coś może, nie wiem. Zależy co tu będzie. Jak będzie repel, to się może kiedyś przydać. No i chyba zaraz zrobię cięcie i poszukam Pikachu. Mhm. Bo on się mi może bardzo przydać. Mhm. Dobra, to ja tutaj y, tylko pójdę sobie po buciki, żeby móc szybciej biegać. Bo takie wolne chodzenie to jest trochę denerwujące, ale dobra. Z profesorek, który da nam budki. Mhm. Dobra, okej. To to już wiem. Spokojnie.
Okej, odcinek trwa około dziewięciu do dziesięciu minut. No, nie możemy już biegać. Dobra, pójdźmy się wyleczyć. Ogólnie nie wiem, ile ta seria mi potrwa, ale mam nadzieję, że e, jakoś nie za długo, ale tak w miarę. Um, I dobra, e, w takim razie ja robię e, cięcie i szukam Pikachu. Jak znajdę, to zaraz do was wrócę. Okej, już jestem ludziska i znalazłem go. Dobra, więc od razu rzucam e, Pokebolem, bo e, po prostu jakby to powiedzieć, nie uda mi się go nie zabić na jeden cios. Ale też mi się, no nie wiem, on mnie może sklepać. Chociaż wątpię. Ale dobra. Teraz jeszcze raz go uderzę tym Pokebolem. I może się złapie. No nie. O. Dobra, do trzech razy sztuka. Potem się wkurzam. O nie! Growl. Muszę mu zmniejszyć atak i to bardzo. O. Dobra, okej. Kolejny raz w niego rzucę Pokebolem. Jej! Za czwartym razem udało mi się go złapać. I nazwę go Elektron. Czemu nie? Eee, elekt... Gdzie jest ty? Okej. Elektr... O... Nie, elektron. Elektron. Dobra. Więc biegniemy i uleczymy się. I biegniemy dalej. Nie wiem, prawdopodobnie zrobię dzisiaj jeszcze jednego Pokemona o nazwie Nidoran. Chłopak. Mhm. Ponieważ ten Pokemon, jak się go odpowiednio wyexpi, jest tak cholernie, tak cholernie niebezpieczny, że ostro. Grubo, że tak powiem. Okej, dobra. Więc biegniemy tutaj zawalczyć z każdym.
No właśnie, żeby nie sklepali mojego elektrona. No. A go sobie tak wyekspię na odcinku. Tak, żeby nie ginął na hita przynajmniej. Dobra, już mam piąty poziom. Okej. A mój y, Lizard będzie miał e, poziom osiemnasty. No już ma właściwie. Okej. Ogólnie jakby ktoś nie wiedział, to e, tego e, Pikachu mam zamiar ewoluować na poziomie pięćdziesiątym w Raichu, e, ponieważ Raichu jest też dobry, ale Pikachu poznaje dużo ruchów. Nie! Coś mi się włączyło, przeglądarka jakaś. Ale dobra. Mhm. Teraz muszę antidota używać. Potionkę sobie użyjemy na nim. Dobra, okej. Okej, ludziska, już jestem. Musimy zrobić bardzo króciutkie cięcie. E, a teraz już gramy dalej. Mhm. E, mój elektron ma już siódmy poziom. Będę go musiał troszeczkę podekspić e, po odcinku na poziom, na przynajmniej trochę poziom mojego Lizarda. Serio, już się zatrułem. Dobra, lecimy dalej. Nie, dobra. On ma już dosyć duży poziom, ale na razie jeszcze będę e, tak grał. No, skakoną to mogę, ale to już wiadomo. Ten elektron jeszcze bardzo mały damage zadaje. Caterpie powinien wygrać na spokojnie. Okej, i Metapad. Aha, bo on ma tego resta i dlatego nie ma tego. Dobra, ale dobrze mi idzie. Z nim sobie jeszcze zagram. Ja się zawalczę. I tutaj jest ukryty B, ukryta jagoda. No, także jakby ktoś chciał wiedzieć. No, a to tak, no to, to elektryczność na niego najlepiej działa. Okej, dobra, przejdę się tutaj tak, opsa. I lecimy. Są nowe Pokemony. Dobra, na nich wolę tak trochę uważać. Tak w razie czego.
No, także dobrze mi idzie jak na razie. Quick, quick attack, okej, type. Okej. O! No nie! Dlatego nienawidzę tego gównianego Jigglypuffa. Chociaż jak ja nim gram, to jest całkiem spoko. Okej, dobra. Wejdę sobie jeszcze tutaj w trawy i poszukam jakiegoś Pokemonsa. Um, Pidgey nie chcę. Mankey'a też nie. Nie dzięki. Okej, poszukajmy tego... E, Nidorana. Tak. O nie, Spearow. No ale mam już dwunasty poziom, chciałem powiedzieć dwudziesty. Okej, dobra. Jadymy. Kurde, gdzie on może... Nie no, pamiętam, że tutaj zawsze był. Nie mógł się tak przemieścić. Przecież to jest jedna wersja. Nie można. No ej. Dobra, mam już trzynasty poziom. Dobra, nie wiem, ja go sobie złapię po odcinku. E, nazwę go sobie. I e, wyekspię go. No, i sobie teraz wyleczę Pokemonsy. On, tak, on może mi sprzedać, okej. Chcę Magikarpie. Tak. Płetwak. Płetwiak. Czemu nie? Le... I... A... K, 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 K. Okej, jego sobie też podekspię. Um, tutaj jest kolejna ukryta Oranberry. Nie, Persimberry teraz. Okej, dobra. Aha, który ma ten płetwiak? Okej, dobra. No to już mamy elektrycznego, wodnego i... Aha, no tak. Dobra, okej, e... Może znajdę w końcu tego Pokemona.
Czemu ja nie użyłem Thunderbolta? Nie wiem. Dobra, słuchajcie ludziska, ja już sobie go tu zaraz znajdę. W każdym razie spróbuję go znaleźć. Nie, tylko nie Jigglypuff. Dobra, trudno, będę wbijać. Bo chcę go znaleźć się tak na odcinku. I chyba będę musiał zrobić cięcie kolejne. Albo po prostu zrobię to sobie po odcinku. Niestety tak. O, właśnie o niego mi chodziło. Okej. Dobra, teraz go złapiemy. Mam nadzieję, że się uda. Buja, mamy go. Eee, chyba nawet wiem, jak nazwać Nidorana. Eee, nazwę go eee, Popek. Okej, dobra, słuchajcie ludziska. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, no i cześć!
I can't stop.